Cóż zrobić? Cheaterzy zniszczyli grę oraz bugi i zaniedbanie. Call of Duty umiera. Przynajmniej tak się mówi. W takim razie porozmawiajmy na ten temat i zobaczmy, co mówią statystyki, czy faktycznie C O D umiera i czy mamy na horyzoncie gry, które przejmą tą pałeczkę, no bo C O D jakby trzyma się na tym top of the top F P S-ów, razem tam z C S-em i z niektórymi innymi grami, ale Call of Duty, marka Call of Duty jest najbardziej znana, teraz Warzone też przy okazji, wiadomo przez co, więc zadajmy sobie pytanie, czy faktycznie ten C O D Warzone umiera i czy warto do tej gry po prostu wrócić, jak tu niektórzy mi zadają pytanie często, czy ej, nie grałem w C O D-a powiedzmy sześć miesięcy, czy warto wracać? I odpowiedź na to pytanie jest zazwyczaj dla mnie bardzo, bardzo trudna, ale zanim zaczniemy, dzisiaj mam coś dla graczy, tych prawdziwych graczy. Bo partnerem dzisiejszego odcinka jest Instant Gaming, strona, na której znajdziecie gry w najlepszych cenach. Nie ma sensu szukać promocji na Steamie, na Battle kropka necie czy na innych platformach. Wszystko macie dostępne. Tu Instant Games znajdzie najlepszą cenę dla was. I aktualnie mamy naprawdę fajne promocje, z których możecie skorzystać. Ja na przykład jako fan R T S-ów, bo wychowałem się na grach strategicznych, szukałem jakiejś gierki, którą mogę sobie pograć do kawy przed streamem. No i Age of Empires, gra mojego dzieciństwa, cyk, minus siedemdziesiąt cztery procent. I oczywiście są też tytuły dla posiadaczy PlayStation, dla posiadaczy Xboxa oraz dla posiadaczy Nintendo. Dlatego pamiętajcie, nie ma co przepłacać. Kupujcie w gry w najniższych cenach na Instant Gaming. Na dole w opisie macie mój link afiliacyjny, który oczywiście wspiera ten kanał. Więc jeżeli potrzebujecie jakichś dobrych gierek, zapraszam na Instant Gaming. Też zauważyłem, że osoby, które grają tą grę regularnie, nie wiedzą za bardzo, co odpowiedzieć. Więc zadajmy sobie pytanie i zobaczmy, co mówią statystyki, moi drodzy, bo faktycznie mamy tutaj wynik statystyk, e, z Circana, tak się nazywa po prostu to źródło. E, I okazuje się, że C O D Call of Duty jest numer jeden, moi drodzy, na Xboxie i na PlayStation w Stanach Zjednoczonych. To jest jakby to jest w Stanach Zjednoczonych, w Europie pewnie może nie być numer jeden, może być to numer dwa, numer trzy. Tak czy inaczej, to nam sygnalizuje, że bardzo dużo ludzi, więcej ludzi gra w C O D-a ogólnie niż w Fortnite'a na Xboxie i na PlayStation. I nie, rynek P C nie jest większy od konsol, jest mniej więcej ten sam. Czyli jakby P C ma jakieś czterdzieści pięć procent, a konsole mają pięćdziesiąt pięć procent. Jakby załóżmy, jeżeli chodzi o wszystkich graczy C O D-a, to to mniej więcej tak to się pozycjonuje. No i jak zobaczymy, bardzo ciekawa rzecz, Call of Duty dwa, który ostatnio został dodany na Game Passie, na Xboxie też zyskał na popularności i, że tak powiem, wyprzedził Marvel, Mal-, Marvel Rivals. Tak, no bo jeżeli masz Game Passa na Xboxie, no to możesz sobie grać w każdą gierkę, która jest dostępna na tym Game Passie. Więc jakby Call of Duty dwa nie dodaje się do tych statystyk, nie dodaje się do tego, yy, tego numer jeden od Call of Duty, bo Call of Duty dwa nie jest w Call of Duty Headquarters. W Call of Duty Headquarters mamy, moi drodzy, yy, Black Ops sześć oraz Warzone, tak? Więc wychodzi na to, że przynajmniej w Stanach Zjednoczonych najwięcej ludzi na obu konsolach gra w Warzone'a i w Black Opsa sześć. Podejrzewam, że Warzone ma więcej graczy, jako że to jest gra free to play. Jeżeli chodzi o Europę czy inne regiony, no to ta ilość jest dosyć podobna. Nie sądzę, żeby w Europie było to jakieś ostatnie miejsce. Wydaje mi, może to nie być pierwsze miejsce, ale może to być, e, powiedzmy drugie albo trzecie miejsce, coś w tym stylu. Więc wychodzi na to, że Call of Duty zawsze utrzymuje się na topce. Jak nie jeden, to numer dwa, numer trzy. Zawsze jest na topce. Jeżeli chodzi o te wyniki Steama, ponieważ niektórzy tam mówią: ej, a, a, a co ze Steamem? Na Steamie to jest tylko trzydzieści tysięcy, czterdzieści tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy. Ostatnio bardzo mało ludzi. Tak, zgadzam się. Na Steamie faktycznie mniej osób e, gra w gry Call of Duty, przynajmniej te dwie, Black Ops sześć oraz Warzone. Natomiast trzeba pamiętać, że po pierwsze Steam i jakby optymalizacja koda pod Steama z-, zazwyczaj leżała, więc więcej osób odpuściło grę na Steamie i przeszło na Battle kropka neta. Ja przynajmniej tak zrobiłem. Ja kiedyś miałem też Warzone'a na Steamie, koda na Steamie, ale zrezygnowałem z tego, bo optymalizacja Steama była gorsza i tam było czasami trzydzieści czterdzieści F P S-ów mniej. To już zostało naprawione, ale niestety szkoda, jeżeli chodzi o sam taki jakby P R i podejście do tego, no pewnie ucierpiało. Ja osobiście gram w koda na Battle kropka necie i tylko na Battle kropka necie. I na Game Passie, bo trzeba zauważyć, że kod jest dostępny. Ogólnie Call of Duty Black Ops sześć oraz Warzone są dostępne na paru platformach. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o P C, to mamy Steama, Battle kropka neta oraz Game Passa. Jeżeli chodzi o konsolę Xbox, to mamy, mamy Game Passa i, i zwykłą aplikację jakby, jakby Xbox, tak? E, ale wydaje mi się, że Game Pass konsola i Game Pass P C to nie wiem, czy nie, chyba się nie łączą, jeżeli chodzi o staty. Tak mi się wydaje, może gadam pierdoły. No i mamy jeszcze konsolę PlayStation, tak? E, więc mamy PlayStation, Xbox i P C, który jest na Steamie, Game Passie oraz na Battle kropka necie. Więc mamy te wszystkie jakby łącznie, mamy te wszystkie platformy, które gromadzą razem wszystkich graczy Call of Duty. I ja wiem, że jest crossplay off i tak dalej, słuchajcie, ten crossplay off czasem działa, czasem nie. Teraz słyszałem, że ten crossplay off faktycznie nie działa zbyt skutecznie, więc większość ludzi, o, osób i tak nie gra na crossplay offie, i tak gra crossplay on, żeby grać ze wszystkimi. E, no więc jakby ta pula graczy ogólnie wydaje się dosyć duża. Naprawdę ogólnie, jeżeli chodzi o, o ilość graczy i o to, jak szybko szuka lobby, to szuka lobby naprawdę szybko. Wyjątkiem jest, wyjątkiem jest solo Battle Royale, zwykłe, nie casual, solo Battle Royale oraz rankedy Battle Royale, e, na Verdańsku w zależności od, proszę ciebie, godziny. No bo faktycznie jak mamy tą odnowę teraz rankedy, no to dużo ludzi gra odnowę, bo przez ten połowę sezonu, przez tą połowę sezonu, którą mieliśmy, większość osób i tak już wbiła sobie jakąś tam rangę na, na tym Battle Royale'u zwykłym, więc pewnie próbuje grindować sobie, em, rangę na, e, odnowie. Ja tak przynajmniej mam, że sobie teraz więcej gram po prostu rankedów na odnowie niż na, e, Battle Royale'u. Tutaj strzałkowałem ten fight, ale no nie widziałem go. Ślepy jestem, starość, nie radość. Nieważne. E, w każdym razie, fakt jest taki, stety albo niestety, C O D ma się bardzo dobrze. Ma się bardzo dobrze. Ja wiem, że jakość samej gry dla osób, które grają trochę częściej, no możemy dyskutować o tej jakości, możemy dyskutować o anti-cheacie, możemy dyskutować o jakości serwerów, o desyncach, o bugach, o tym nie działa, to nie działa, tu crashuje, tu shadowbany i tak dalej, i tak dalej. Więc osoby, które grają częściej na t-, w tą grę, mogą powiedzieć więcej odnośnie negatywów tej gry, tak? Natomiast osoby, które grają rzadziej, Czyli casuale, osoby słabsze, których jest o wiele więcej, nie mają aż tyle złego do powiedzenia. Te osoby też kupują sobie skiny, paczuszki, C P i tak dalej. Ja osobiście nie czuję potrzeby wydawać pieniędzy na tą grę z tego względu, że ja na przykład na moim drugim ko-, na moim głównym koncie Alsquad mam Shadowbana. Ja tam na przykład nie mogę grać rankedów. Ja mogę grać zwykłe mecze, ale nie mogę grać rankedów i moje konto nie zostaje weryfikowane i parę osób, które znam, również ma ten problem. Więc nie ma sensu dla mnie kupować jakichś skinów i battle passów i tak dalej, skoro i tak ja tam nie mogę grać tego, co chcę grać. Nie mogę grać rankedów, które zazwyczaj głównie gram. Natomiast na moim drugim koncie L Alsquad tutaj mogę grać. Natomiast nawet nie robię sobie prestiżu, no bo nie ma sensu, no bo jak ja finalnie może dostanę tego Shadowbana znowu na, na rankedy, to znowu sobie założę nowe konto i, i po co mi to, tak? I można powiedzieć, że no tak, no to po co wydawać siano ogólnie, skoro i tak się dostaje Shadowbany? Fakt, tylko problem polega na tym, że te Shadowbany dostaje naprawdę mały procent graczy. Mały procent graczy dostaje te Shadowbany yy, i jest to procent graczy, który faktycznie gra tą grę częściej. Jest to procent graczy, który i tak stworzy nowe konto, tak? Osoby, które dostają Shadowbana, to nie są casuale. Od czasu do czasu tak. Od czasu do czasu casual dostaje jakiegoś tam permabana, ale spokojnie jak się odwołacie, zaspamujecie im skrzynkę i tak dalej, szansa jest, że po tygodniu i tak dostaniecie konto z powrotem. Więc to nie tak, jak dostajesz niesłusznego permabana, a możesz dostać, to nie tak, że tego konta nie odzyskasz, bo mieliśmy naprawdę sporo przykładów, że to konto się odzyskuje. Więc jak ktoś się mnie pyta, jak jest w kodzie? Jak się, co się zmieniło? No ja jedyne co mogę odpowiedzieć, nie jest lepiej, nie jest gorzej, jest w sumie tak samo. W sensie są wzloty i upadki, czasami aktualizacja rozpieprza grę kompletnie, czasami aktualizacja nic nowego nie wnosi, ale gierka działa, czasami dodadzą fajne zmiany i fajną aktualizację, czasami robią coś bez sensu kompletnie. Czyli nie jest źle, nie jest dobrze. Wszystko zależy od punktu siedzenia. No bo wiadomo, że te zmiany odnośnie, nie wiem, movementu czy czegokolwiek, mety i tak dalej, to są kwestia gustu. Na przykład, nie wiem, ci znerfią metę, która tapuje, która jest mocna, a ty ją bardzo lubiłeś, no to będziesz miał pretensje oczywiście. Ja osobiście uważam, że głównym kryterium, które powinniśmy brać pod uwagę, jeżeli oceniamy daną grę, to przede wszystkim anti-cheat, jak ta, dzia- jak ta gra działa, czy jest optymalnie zrobiona, czy, czy nie ma spadków F P S-ów, czy ci nie crashuje, no i ilość bugów, czy po prostu gra struktural, struktu, strukturalnie, tak to chyba dobrze powiedziałem, e, funkcjonuje, prawda? Czyli jest po prostu, ona działa, nie ma dużo bugów i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o aktualny stan gry, nie ma ty- na tyle dużo bugów, żeby to niszczyło grę. Naprawdę, nie ma na tyle dużo bugów. Ja jako gracz, który gra w tą grę praktycznie codziennie po parę godzin, rankedy i wkurza mnie każde takie niedopatrzenie i każda rzecz, przez którą mogę zginąć. Wiadomo, jak zginę z mojej winy, to zginę z mojej winy. Jak kurczę spieprzę, to spieprzę. Ale jak na przykład tekstura niewidzialna mnie zablokuje, albo jak nie mogę puścić nalotu, albo jak coś innego się zdarzy, no to wiadomo, jest to frustrujące. Ale jest to frustrujące z punktu widzenia osoby, która zauważa te rzeczy, ponieważ mi się to przytrafia co jakiś czas, prawda? Natomiast osoba, która gra od czasu do czasu, nie widzi tych problemów, a tych osób ponownie jest o wiele więcej.
Więc odpowiedź na pytanie brzmi, znaczy odpowiedź na pytanie, czy Call of Duty ma się dobrze, czy gra ma się dobrze, tak, ma się dobrze, aktualnie ma się nawet bardzo dobrze i lepiej niż nie jedna gra na świecie. Czy warto do niej wracać? Nie wiem, bo nie wiem, na czym ci zależy. Nie wiem, dlaczego opuściłeś tą grę. Nie wiem, dlaczego odpuściłeś, ja nie wiem, co cię denerwowało, czy denerwowali cię cheaterzy, czy denerwowała cię meta, czy denerwowała cię mapa, czy denerwowało cię to, że nie wiem, grasz na myszce albo grasz na padzie, obojętnie. Nie znam przyczyny, dlaczego odpuściłeś tą grę, więc ja osobiście nie jestem w stanie odpowiedzieć ci na pytanie, czy warto wracać, bo ja tą grę i tak gram, ponieważ sprawia mi pewien rodzaj frajdy, plus robię dla was content odnośnie tej gry, no i widzę, że tego contentu naprawdę mam sporo. Ja naprawdę nie rozumiem ludzi, którzy twierdzą, że nie ma contentu w Warzone. I jest naprawdę dużo rzeczy, które można zrobić. Ja mam całą kartkę zarąbaną l-, e, różnymi tematami na filmiki, które mogę zrobić i nawet nie zdążę niektórych zrobić, bo pojawiają się kolejne gorące tematy, które mogę zrobić. Więc contentu w kodzie i w Warzone jest naprawdę dużo i ja czasami nie rozumiem typów, którzy się, y, trzymają tego contentu linczu innych streamerów, czyli wiecie, o co chodzi, nie? Taki content linczowanie innych streamerów. Ja uważam, że jest o wiele więcej contentu do zrobienia niż to. W każdym razie nie jest źle, nie jest dobrze, jest tak samo, wszystko zależy od punktu, e, siedzenia, szczerze powiem. Na przykład ostatnio mieliśmy premierę takiej gierki, która się nazywała Splitgate dwa. Gra, która miała zrewolucjonizować, e, scenę Battle Royale. Make F P S Games Great Again. Ten slogan, który wszyscy znamy, prawda? Problem polega na tym, że ostatnio im spadło poniżej tysiąca graczy. Mimo mocnego marketingu, mimo gierki, która w miarę działała, mimo tego, że wydali czterysta tysięcy dolarów na promowanie tej gierki wśród streamerów. Płacili streamerom za granie w grę i promowanie tej gry. Taki był, jakby to, to była ich metoda marketingowa. Ja nie mówię, że to jest zła metoda, ja nie mówię, że ta metoda nie działa, bo działa, bo faktycznie w Warzone było tak samo. Warzone również, Call of Duty również płaciło streamerom za godziny grania w Warzone'a na Twitchu. Taki jest fakt, teraz nie muszą nikogo, nikomu płacić, bo wszyscy gramy w to za darmo. Hej, dobry biznes dla nich. W każdym razie taki jest fakt, że Splitgate starał się zrobić wszystko tak, jak powinien zrobić, a i tak im się nie udało. Tak samo było, moi drodzy, z XDefiantem, grą, która miała bezpośrednio walczyć z F P S-ami od Koda. Nie z Warzone'em, ale z grami jakby ten Premium Titles, czyli Black Ops sześć, M W trzy, M W dwa, jak zwał, tak zwał. Miał z nimi walczyć. Pff, przegrał. Pro-, projekt został skasowany, nie ma już XDefianta, serwery zostały zamknięte. E, Splitgate przegrywa. Fortnite, Fortnite ma swoją niszę, Fortnite ma swój sposób na budowanie swojej marki i robią to najskuteczniej, trzeba przyznać, ale nadal Call of Duty wygrywa pod niektórymi względami. Wiadomo, że Call of Duty to jest łącznie Black Ops sześć i Warzone, free to play, Black Ops sześć płatny, ale dalej jest w stanie skonkurować z w teorii najlepiej prowadzoną gierką na rynku. Ponieważ trzeba przyznać, że Fortnite to faktycznie najlepiej prowadzona gierka na rynku. Ja przyznaję, jako że nie gram w Fortnite'a, uważam, że ich sposoby robienia różnych rzeczy są naprawdę dobrze, dobre, skuteczne. Ich sposób prowadzenia turniejów, czyli sceny competitive, również jest dobry. Więc Fortnite pod tym względem wygrywa, ale nadal Call of Duty się utrzymuje. Ale przecież gra umiera. Ale przecież gra jest spieprzona. Ale przecież gra jest przepełniona cheaterami. Ale przecież gra jest kompletnie zbugowana. W sensie, że ja nie neguję tych rzeczy, bo ja też zauważam te rzeczy, ale mimo wszystko gra utrzymuje swoją popularność i utrzymuje swoją, w cudzysłowie, świetność, bo wiele więcej rzeczy można zrobić dobrze, ale dalej utrzymuje to. Dlaczego? Słuchajcie, musimy sobie zadać pytanie, dlaczego tak jest? Dlaczego C O D funkcjonuje? Dlaczego C O D działa? Dlaczego C O D jest dalej popularny? Dlaczego ludzie wracają do Black Ops sześć, M W trzy? Aktualnie Black Ops sześć... No, zaciąłem się. <laughs> Ja wiem, za dużo na to myśli, sorry. Aktualnie Black Ops sześć faktycznie jest w dużej e, przecenie, bo minus czterdzieści pięć procent, prawie pięćdziesiąt pięć procent przeceny. No nie robi się takiej przeceny na grę, która ma, wiesz, bardzo dużą popularność i ludzie kupuje, nie? No już się przecenia, przecenia się rzeczy, które już nie są, jakby nie kupuje się ich tak często, prawda? Ale mimo wszystko jest ich sporo, jest sporo graczy, no i już jest budowany hype na Black Ops siedem, już jest ogłoszone Black, jakby ym, ogłoszenie Black Opsa siedem na... I oczywiście dziękuję Instant Gaming za zostanie partnerem tego odcinka, oczywiście link afiliacyjny na dole w opisie. Więc trzymajcie się i do zobaczenia. Ja uważam, że Black Ops siedem może być lepszym multikiem od Black Opsa sześć, ale i tak prawdopodobnie oberwie się tej grze za negatywny P R z Black Ops sześć. Może tak być, pożyjemy, zobaczymy. Już widać po trailerach, że Black Ops siedem jest hejtowane, jeszcze ta gra nie wyszła. Oczywiście może to być ściek, może to być dobra gra, jak M W trzy mimo wszystko to była dobra gra, więc pożyjemy, zobaczymy. Więc jestem ciekawy waszego zdania. Czy C O D umiera, czy dobrze się wam gra, czy gra się wam dostatecznie dobrze, żeby do tej gry wrócić, czy wróciliście, czy nie wrócicie, jakie są warunki, które musieliby spełnić, żebyście wrócili, czy casualowy, czy casual Battle Royale wam się podoba, czy casual Battle Royale sprawił, że gracie w tą grę częściej, nie trzeba używać V P N-ów. Dajcie mi znać w komentarzach, kontynuujmy tą dyskusję. Ja was zostawiam na razie z tą dyskusją i z tą myślą. Dajcie mi znać.